Magdalena Czarnik, Stowarzyszenie Rodzice Chronią Dzieci. Ja jeszcze będę musiała dodać do tego zestawu kolejną bardzo przykrą rzecz. Otóż nasze Ministerstwo Edukacji obecne szykuje wprowadzenie nowego przedmiotu pod nazwą Edukacja Zdrowotna. Pięknie brzmiąca nazwa, prawda? Ale zdaję sobie sprawę, że Państwo, jak tutaj wszyscy stoicie, nie dajecie się nabierać na takie piękne słówka. Minister powiedziała, że w ramach tego przedmiotu uczniowie, uczennice będą się uczyć o zdrowiu psychicznym, fizycznym i o seksualnym. Więc już wiemy, do czego to będzie prowadzić. Może niektórzy z Państwa pamiętają, już ponad 10 lat temu tworzyliśmy inicjatywę Rodziców Stop Seksualizacji naszych dzieci. I wówczas już wtedy ostrzegaliśmy przed tą fałszywą edukacją seksualną. Obecnie dzisiaj znajdujemy się w bardzo podobnym momencie jak w 2015 roku, kiedy to minister edukacji Kluzik-Rostkowska pod wpływem organizacji LGBT chciała wyrzucić ze szkół prorodzinne wychowanie do życia w rodzinie i wstawić właśnie takie permisywne, tą taką pseudoedukację, która właśnie miała propagować swobodę seksualną i te wszystkie zachowania szkodliwe. Wówczas zorganizowaliśmy w Warszawie demonstrację końcem sierpnia pod hasłem Stop deprawacji w edukacji. Zjechało nas tam naprawdę blisko 15 tysięcy rodziców z dziećmi i udało nam się wówczas zatrzymać te plany. Teraz jest bardzo podobny moment. Toczą się przygotowania już do tego przedmiotu Edukacja Zdrowotna w naszym ministerstwie. Został powołany zespół pod kierunkiem specjalisty, którego nazwisko i dotychczasowy dorobek nie pozostawia żadnych wątpliwości, jakiego rodzaju to będą zajęcia. Zapewne wytycznymi będą standardy edukacji seksualnej WHO, o których też już mówimy dosyć długo, także być może niektórzy z Państwa słyszeli. Możemy spodziewać się po nich najgorszych wzrostów, najgorszych skutków. Ja tutaj nie będę omawiać szczegółów, bo mamy dzieci <laughs> też tutaj na tym marszu. No natomiast wiadomo, że te standardy mają ukryty cel zniszczenia fundamentów naszej cywilizacji, zniszczenia małżeństwa, rodziny i uczynienia z naszych dzieci tak naprawdę bardzo szybko klientów biznesów farmaceutycznych produkujących szeroki wachlarz antykoncepcji. Nasze dzieci mają zwiększyć też popyt na usługi aborcyjne. Tak, także temu w zasadzie służy ta edukacja, no i oczywiście takiemu szerokiemu ogłupianiu człowieka, ogłupianiu naszego społeczeństwa. I temu stanowczo musimy powiedzieć nie.
Jesteście bardzo potrzebni w przypadku.
Tym bardziej, że mamy przykłady z Zachodu, dane z Eurostatu to bardzo dobrze wykazują, czego można się spodziewać w tych krajach, jak to wygląda w tych krajach, gdzie tego typu permisywna edukacja jest prowadzona już nawet od kilkudziesięciu lat.
Ja zaraz to ogłoszę.
Tam mamy znacznie wyższe wskaźniki niechcianych ciąż wśród nastolatek, aborcji, chorób przenoszonych drogą płciową i przemocy seksualnej, również pomiędzy dziećmi.
Ministerstwo zapowiada, że podstawa programowa do nowego przedmiotu będzie już gotowa nawet może końcem czerwca. Zapowiadane są konsultacje społeczne na wrzesień, październik. I dowiadywaliśmy się właśnie, jak te konsultacje mają wyglądać. I usłyszeliśmy, że będziemy mogli wysłać internetowo nasze uwagi. Tak? Także nie ma woli takiej, żeby porozmawiać, wymienić argumenty, spotkać się z zainteresowanymi organizacjami. Ale proszę Państwa, presja ma sens, już wiele razy wyczuliśmy to i myślę, że w takim gronie, w jakim tu jesteśmy, mamy też przedstawicieli wielu innych organizacji prorodzinnych. Jesteśmy w stanie się mobilizować, sprzeciwiać, formować nasz protest i po prostu robić to, co sumienie nam nakazuje, co chcemy zrobić dla naszych dzieci. Musimy korzystać z naszych praw zagwarantowanych w Konstytucji i tak jak tu wszyscy jesteśmy, mobilizujmy nawzajem innych i po prostu prawda jest po naszej stronie. Prawda o człowieku jest po naszej stronie. Nie chcemy niszczyć naszych dzieci, naszego społeczeństwa i mówimy takim planom nie. Mamy już pierwszą petycję na ten temat Fundacji Proelio. Można też wchodzić, podpisywać się przeciwko tym planom. Po prostu wszyscy świadomi rodzice chcą chronić swoje dzieci.
Zapraszamy do współpracy. Nie wiem, czy powiedziałam. Szanowni Państwo, Koalicja na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły chętnie przyjmie do współpracy kolejne organizacje rodziców. Potrzebujemy Was bardzo. Pomóżcie nam, bo nie damy rady sami. Nauczyciele, rodziców mamy trochę za mało. Dziadków też zapraszam do współpracy, bo potrzebujemy jak nigdy Waszej pomocy.
Zapraszamy do działania.